Ja się kręcę coś. Już po robocie. No i tak to tu jest. Coś się tutaj działo. O, o. I tak to tutaj się dzieje. Co to się dzieje? Bazylika Mikołaja Świętego Biskupa. Zbrojenia zostały, koparka tutaj działa. Był tutaj ołtarz polowy i właśnie zostało tu, ruiny z niego się stały. I to by było na tyle, no. Tak to jest właśnie. Jeden proboszcz budował, drugi tutaj rozburza. I to by było na tyle.